Harce grania, śpiewania i honory Sabałowej Nocy to esencja góralszczyzny, najważniejszy punkt programu Sabałowych Bajań, kultowej bukowiańskiej imprezy tego roku pięćdziesiątej ósmej. Sabałową Noc gościła stacja Rusiński. Wśród gości pojawił się wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Koncertowy początek wieczoru zapewniły Bukowianom i rzeszy turystów zespoły Potok i Wierchowianie. Zbójnicka starszyzna, której hetmani rodowity bukowianin profesor Stanisław Chodorowicz od prawie pół wieku ludziom zasłużonym dla regionalnej kultury, tradycji i lokalnej społeczności nadaje tytuły zbójników. Historia mianowania Orlic jest znacznie młodsza, bo czternastoletnia.
Hetmanie, orlice, zbójnicy, syćka zgromadzeni goście. Przychodzimy dzisiok tutok do was z sykownymi dziewczętami, kobietkami, co swoją pracą i miłością do naszej ziemi godne są miana taczańskich orlic.
Grono Orlic powiększyły Teresa Mirga, romska poetka i pieśniarka z Czarnej Góry, Elżbieta Łukuś, przewodniczka beskidzka, regionalistka, założycielka zespołów i nauczycielka ze Spiszu, Agnieszka Szymaszek z Zakopanego, przewodniczka tatrzańska, redaktorka naczelna kwartalnika Tatry i Paulina Peciak z Nowego Targu, szefowa akademickiego zespołu Młode Podhale.
Próby przypisane kandydatom na zbójników przechodzili białczanin Stanisław Remiasz, kierownik i instruktor zespołów regionalnych, Tomasz Wojtas z Jurgowa, muzykant i nauczyciel gry na instrumentach oraz Jan Stanisław Galica-Kasecka, muzykant i pytoc z Zakopanego, a wicepremier pasowania dostąpił warunkowo.
Niechże wystąpi Władek Kosiniak-Kamysz, który by nam może przyczynił różnych potrzebnych rzeczy. Co wy, hetmanie, o tym myślicie?
Myślę, że się nada, a przyczynić, no niech przyczyni. Niech przyczyni.
Próbować go nie wiem, czy teraz będziemy, czy go wypróbujemy w najbliższym czasie.
Wypróbujemy go w najbliższym czasie, jak już będzie przyczyniał.
Ale to będą kuńskie próby, to lekko nie będzie.
Moi drodzy, no to się muszę wytłumaczyć e, z podziękowaniem, ale jest tutaj tajna misja, w której ja tu jestem tak naprawdę. Teraz już mogę o niej powiedzieć. E, Wracam prosto z Waszyngtonu, ze szczytu NATO. W Stanach kupujemy najnowocześniejsze samoloty F trzydzieści pięć. Płacimy za nie bardzo dużo. Zanim dolecą, to jeszcze trochę wody w Wiśle upłynie. A tu wyleasingować Orlice można po prostu. I do patrolowania polskiego nie ma, nie ma sprawy.
No, po takie samoloty nie ma lotniska, a tutaj Orlica z Cybeleka siadnie.
Cudze chwa... A to one lotniska nie potrzebują. One usiądą wszędzie.
Ja nie wiem, czy te Orlice nie będą droższe niż te F trzydzieści pięć.
Samo uzbrojenie, a utrzyma...
Długoterminowo.
Samo uzbrojenie takie, a utrzymanie to nie wiem.
Ale widzę, że wy nie zbiednieliście i sobie jakoś dajecie radę.
Warunek przyjęcia do zbójnickiej kompanii to oczywiście też przysięga, która nakazuje gruntować dobro rozumnej ślebody i rodnych korzeni.
Zbójnikiem być wdałem zamiaruję. Prawości, honorności, a i towarzyszów moich nijakim sposobem nie wyzdradzić.
Tak mi dopomóz Bóg. I święto Anno, patronko nasa.
Władysławie, przyjacielu, pasuję cię na zbójnika. Furgoj po górnych pyrciach. Furgoj dla nas syćkik. Niech ci się wiedzie. Przyjmij też tą gałązkę limbową, oznakę wolności. Niech ci w tych dokonaniach drogę prości, niech prostuje. Wszystkiego najlepszego. Weź tą ciupagę.
Góralski krąg przy potężnej watrze zapalonej pochodniami to znak umiłowania przeszłości i poczucia wspólnoty. Ogień zawsze gromadził i ogrzewał, zachęcał do tańca, grania i uradzania. Watra to też zbójnicki żywioł.
Janicku gibki, pierwsi do bitki, łażby ci stargali, koszulkę na nitki, łażby ci stargali, koszulkę na nitki.
Rozochoconą publiczność bawił do późna rockowo-hip-hopowy zespół Afromental. Dzieciaki natomiast miały swoje zabawy i koncerty przez dzień i wiele było tej uciechy. Może trochę za szybko blask watry przyćmił pokaz sztucznych ogni, ale w góralskich duszach płonie ona bez ustanku.